W czterech odcinkach pokażę Wam, jak zbudować jak najtańszy domek i jak najprostszy w budowie, taki malutki trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Jest to tylko i wyłącznie jakby prezentacja wideo, jeżeli chodzi o szczegółową instrukcję, w której znajdziecie prawie sto sześćdziesiąt stron instrukcji takiej w P D F, jeszcze dodatkowo kosztorys na ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, listę materiałów, listę narzędzi i tak dalej. To wszystko znajdziecie na zbuduj sam dom kropka p l. A jeżeli szukacie większych domków, takich siedemdziesiąt metrów kwadratowych letniskowych, które wejdą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w życie, to zapraszam także. Jest tam taki duży projekt siedemdziesiąt metrów kwadratowych i murowany, i szkieletowy, razem z instrukcją, z kosztorysem, ze wszystkim. Jeżeli jesteś tu nowy, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję kanału, aby być na bieżąco. Będą to cztery odcinki codziennie o dziewiętnastej, więc zostaw subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego. Jeżeli chodzi o ściany szczytowe, to murujemy w ten sposób i tutaj sobie wycinamy do równa. Na przykład tutaj sobie, tak jak zobaczycie, z jednej i z drugiej strony, żeby wszystko było na równo. Tak jak, tak jak tutaj widać, wszystko wyjdzie Wam równiutko. Nawet dobrze tutaj jak sobie wymurujecie, tutaj można także do, dodatkowo sobie dać jakąś folię tutaj na bok, na tych bokach, tutaj w środku, żeby sobie odizolować tutaj drewno od tego gazobetonu. Aczkolwiek i tak to będzie zaizolowane, będzie tutaj izolacja termiczna od zewnętrznej strony, więc to nie przeszkadza. I nawet jak sobie wymuruje, wymurujecie jakby na równo te bloczki, to tutaj łatwo można sobie piłą później wszystko dociąć, żeby było idealnie równo. Dlatego też także jest taki rozstaw krokwi, żeby tutaj dodatkowo ta ścianka szczytowa była tutaj wzmocniona na górze i nie trzeba będzie robić tego wieńca betonowego tutaj w ściance szczytowej. Tak jest to wszystko rozwiązane, żeby było jak najprościej. Jeżeli chodzi o dach, to zrobimy pełne odeskowanie, a w związku z tym, że dzięki temu będziecie mogli sobie wybrać takie, jakie będziecie chcieli pokrycie dachu. Na przykład będzie można użyć do tego papy, na przykład gontu. Można będzie użyć blachy na rąbek, później robiąc łaty i kontrłaty. Tutaj będzie można sobie naprawdę coś dobrać do własnych potrzeb i własnych gustów. Jeżeli chodzi o te pełne odeskowanie, jest to deska oczywiście dwadzieścia pięć na sto pięćdziesiąt. Montaż rozpoczynamy w ten sposób, że musi być ona odsunięta, wysunięta dwa centymetry tutaj poza ten obrys. I bijemy to na gwoździe po dwie sztuki mniej więcej co trzy centymetry odsunięte od krawędzi. I najlepiej sobie wyznaczyć taką linię. Tutaj jeszcze Wam pokażę. Tu gdzie macie krokwy, to zrobicie sobie, odznaczacie sobie po środku takie linie do końca dachu, do szczytu. I dzięki temu jak będziecie bili te gwoździe, to na pewno nie będziecie bić po prostu pustą przestrzeń pod spodem, tylko zawsze będziecie trafiali w krokwie. Dzięki temu cały dach się nam bardzo mocno usztywni. I tak jak mówię, tu dwa, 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 dwa i tak kolejno to będzie ponad tysiąc dwieście gwoździ.
Tak to wygląda w ten sposób. I później oczywiście dodajemy tą deskę czołową po dwóch stronach i także na te gwoździe przybijamy tutaj do tych krokwi. O, tutaj troszkę po skosie trzeba, a tu można na wprost. Tak to wygląda w ten sposób. Teraz zajmiemy się dachem. Jeżeli tutaj chodzi o pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to przymontować taki pas pierwszy z blachy, zagięty w ten sposób. Tam są wymiary podane w instrukcji. Chodzi o to, że tutaj dajemy wpierw pas i później na ten pas dajemy wiatroizolację. Tu wyjdą cztery takie pasy, bo półtora metra ma wiatroizolacja. Oczywiście musimy robić zakład. I wiatroizolację jeszcze można dodatkowo tutaj na samych końcach sobie silikonu dać i przykleić po całej długości, żeby jej nie podwijało. Aczkolwiek nie będzie takiej możliwości, bo tutaj jak widzicie idą łaty. Jeżeli chodzi o łaty, jeżeli chodzi o montaż łat, no to montujecie najlepiej łaty. Wcześniej co mieliście właśnie te linie takie wyznaczone do wbijania tego pełnego odeskowania, to dajecie łaty na samym środeczku tej linii, która tutaj przechodziła, którą sobie wyrysowaliście, a pozostałe łaty tak co dwadzieścia pięć centymetrów. Co dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. I właśnie tu jest to tak sprytnie pomyślane, już Wam pokazuję, że jak będziecie po tych liniach bili, to jak widzicie tutaj właśnie te łaty wyjdą Wam idealnie tak jak są krokwie. Tu w niektórych tylko momentach będzie tak, że nie wyjdziecie krokwie. Musicie pamiętać o tym, zaraz Wam powiem, o co chodzi. I tu jak widzicie, jak biliście tutaj te pełne odeskowanie, to dawaliście dwie, tam gdzie były krokwie, to po dwa gwoździe. I teraz o co chodzi? Tutaj jak macie tą linię pod spodem, to wiecie, że tu są te dwa gwoździe, czyli tą łatę bijecie po środku. Czyli tutaj, w tym miejscu, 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 w tym miejscu. I dzięki temu macie pewność, że nie traficie na te gwoździe, które są pod spodem, które były tu o trzy centymetry od tych miejsc odsunięte. Tylko musicie sobie ten schemat wydrukować, żeby pamiętać, że gwoździe te dłuższe, które mają przejść przez łatę, te pełne odeskowanie i wejść w krokiew, będą dłuższe. A tu widzicie, musicie zastosować krótsze gwoździe w tych miejscach.
Czyli tak, w tych, które się pokrywają z tymi liniami, dajecie dłuższe, a w tych, których nie ma, dajecie tutaj, macie dwa i pół centymetra i dwa i pół centymetra, czyli pięć, czyli maksymalnie cztery centymetry gwóźdź. A tutaj na przykład możecie już dawać na przykład dziesięć centymetrów taki gwóźdź, żeby przeszedł dokładnie przez tą łatę i jeszcze złapał się przez krokiew. Tak to wygląda. I tutaj właśnie później też już właśnie specjalnie tutaj dałem tą rynnę, żebyście widzieli. O, że te skropliny będą tutaj spływać sobie, wdrapać się do rynny. Te dwie blaszki, tą i tą możecie odkręcić, bo to było tylko na początku do trzymania tej całości. I co bardzo ważne też, na samym początku i na końcu trzeba dać po dwie łaty obok siebie. Później Wam powiem, do czego to jest potrzebne, będzie to związane tutaj z wiatrownicą. Jeżeli chodzi o kolejny etap, to tutaj kontrłaty będziemy montować i trzeba pamiętać, że dwie dajemy z przodu, później tu pierwsza piętnaście centymetrów odstęp i później co dwadzieścia do samej góry, tutaj ile wyjdzie, tyle wyjdzie. I na samym szczycie też dwie sztuki dajemy. I tutaj, jak widzicie, jest oddalona o siedem centymetrów na końcu wyjdzie. Jeżeli chodzi o przybijanie, to gwoździami dziesięć centymetrów. Tak jak tutaj widzicie, w tych miejscach trzeba wszędzie poprzybijać. Tutaj po dwa wiadomo, bo są pod spodem. I kolejno bijemy. Dlatego dziesięć centymetrów, bo pięć centymetrów ma tutaj grubość, później ma dwa i pół i dwa i pół, czyli razem dziesięć, czyli gwóźdź nie przejdzie nam na wylot. Teraz tutaj po każdej stronie dobijamy po dwie kontrłaty, jak tutaj widzicie. piętnaście centymetrów, dwie sztuki, dwadzieścia, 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 dwadzieścia i siedem centymetrów. Dzięki temu później bardzo łatwo będzie nam zamontować wiatrownicę po położeniu paneli dachowych i nie trzeba będzie tutaj kombinować, że będziecie mieli położoną dachę, a będziecie, blachę, a będziecie chcieli na przykład zamontować wiatrownicę i będziecie tutaj gdzieś w powietrze kręcić kręty farmerskie, tylko będzie się bardzo dobrze wiatrownica trzymać i nic jej się nie będzie działo i będzie idealnie zamontowana na dachu. Teraz montujemy pas nadrynnowy. Tam będzie w instrukcji pokazane, jak on wygląda dokładnie. Generalnie chodzi o to, że on tutaj jest jakby w tej pierwszej warstwie. Dzięki temu tutaj woda będzie spływała sobie do rynny. O, tutaj w tym miejscu będzie zahaczona blacha na rąbek. I także z tej strony tu jeszcze taki dzióbek jest. To w instrukcji będzie dokładnie pokazane. I ten pierwszy pas rynnowy sobie montujemy na wkręty do blachy. Co któryś tam, przypuśćmy, co drugi montujemy, żeby się dobrze trzymał. I od tego zaczynamy montaż dachu.
Teraz montujemy sobie po każdej stronie, czyli tu raz, dwa, trzy, cztery, takie końcowe płaty od góry do dołu. I one właśnie będą nam pomagały w montażu wiatrownicy później i dzięki temu, że daliśmy tutaj jeszcze na końcach te podwójne deseczki, to będzie się wszystko nam bardzo dobrze trzymało. Więc montujemy to po każdej stronie i za chwilę przystępujemy do montażu blachy. I zaczynamy montować panele na rąbek stojący. Tu akurat są w tym projekcie pokazane. Tak jak widzicie, tutaj ten panel zawsze kończy się takim ząbkiem na końcu. I ten ząbek właśnie się zahacza o ten pas nadrynnowy, tak jak tutaj widać. Tak, żeby wszystko później spójnie, spójnie się zgrało. I dlatego właśnie, tak jak tutaj widzicie, te prześwitujące deseczki, które tutaj sobie podkręcaliśmy, pomogą nam później zamontować tutaj wszystko. Tutaj jeżeli chodzi o montaż, to oczywiście tu są takie dziureczki w tych blachach i montujemy je tutaj na wkręty do blachy takie płaskie. I zawsze trzeba pamiętać jedną zasadę, dokręcacie do samego końca i pół obrotu odkręcacie. Ponieważ blacha zawsze będzie pracowała, rozszerza się podczas ciepła i musi być taki delikatny luz przy wkręcie, żeby wszystko dobrze nam pracowało, bo jeżeli dokręcicie za mocno te śruby tutaj, te wkręty, to blacha będzie Wam po prostu falować na dachu, jeżeli będzie gorąco. I tutaj, tak jak widzicie, się kończy mniej więcej w tym miejscu i zaczynacie właśnie zawsze od, na przykład od prawej strony. Tu wybraliśmy taki standardowy rozmiar panelu na rąbek. I tutaj, tak jak widzicie, później dojdzie wiatrownica, która wszystko nam ładnie zakryje. Tutaj listwy podgąsiorowe, no i gąsior na końcu. I tutaj dobijacie sobie te zakładki na rąbek, na przykład młotkiem gumowym przy montażu. I teraz kolejno sobie kładziecie te panele jedno do drugiego. Oczywiście przykręcając tutaj na przykład sobie, tutaj gdzie macie te kontruaty, to do nich się przykręca po jednym właśnie wkręcie, żeby wszystko się dobrze trzymało, czyli dobijacie, przykręcacie, dobijacie, przykręcacie i tak dalej. I na samym końcu zawsze nie wyjdzie Wam jakby na równo. Więc tutaj musicie sobie ten ostatni panel przyciąć. Brońcie, Panie Boże, Boschem, tylko trzeba to zrobić albo takim mechanicznym, specjalnym urządzeniem do cięcia blachy, bądź takimi nożycami do blachy. I tu na końcu, jak utniecie sobie, to musicie podwinąć sobie, tak jak tu widać, do góry Tak, żeby tu było tu równo z tą deską, czyli taka rynienka musi być zrobiona. Później jak najdzie wiatrownica, to wszystko będzie tutaj spływało sobie idealnie do tego. Tutaj właśnie po rynnie i będzie wszystko idealnie. Teraz montujemy listwy podgąsiorowe. Tak jak tutaj widzicie, trzeba według producenta przeważnie sto siedem centymetrów trzeba się odsunąć. Właśnie dlatego, tak jak pamiętacie, też dawaliśmy te dwie deseczki pod koniec, żeby później nie wkręcać tutaj w powietrze. I montujecie tutaj wkręty farmerskie cztery i trzy i pół centymetra długie. Przeważnie producenci dostarczają takie podługości i trzeba samemu sobie wycinać. W instrukcji będziecie widzieli dokładne ilości. Też bardzo ważna rzecz, przed montażem wiatrownicy należy zaimpregnować te deski szczytowe, ponieważ drewno, które jest użyte do dachu, czyli C dwadzieścia cztery, te bardzo mocne i porządne, niestety nie jest impregnowane, więc trzeba tutaj te deski zaimpregnować od tej strony zewnętrznej. Tak samo tutaj się dostaniecie od tej strony, będziecie mogli zaimpregnować wszystko. Teraz montujemy wiatrownicę po dwóch stronach, z tej i z tamtej strony. Tutaj akurat taką większą zrobiliśmy, żeby zakryło na przykład, można zrobić mniejsze te wiatrownice, ale tu jakby, żeby zakryło nam tutaj z przodu te deski czołowe, które są tutaj. Tak jak widzicie, wszystko czemu się spasowuje później, bo tak jak widać tutaj kształt wiatrownicy, tu jest ta deska podbita, dzięki temu można tu od góry przymontować, ewentualnie od tej strony. I tutaj jak widzicie, będzie wszystko sobie ładnie spływało i działało jak należy. Zostało tylko montaż gąsiorów i za chwilę dach będzie skończony. Teraz montujemy już ostatnią rzecz, czyli gąsiory na samą górę. Tak samo trzeba pamiętać, że muszą one wystawać poza te tutaj listwy podgąsiorowe. I tak samo na łączeniach zawsze musimy robić mały zakład. I dajemy tutaj silikon dekarski, żeby uszczelnić. I kolejno montujemy. I mamy gotowy dach w pełni. Tak to wygląda. I to wszystko. Za chwilę kolejne etapy. Tutaj jak widzicie te ściany działowe. Wszystko robicie naprzemiennie, tak jak wcześniej było mówione, że nie można jakby jedno pod drugim, tylko żeby było na przemian. Tak jak widzicie tutaj łączenia, żeby się nie nachodziły ze sobą. I tutaj jak widzicie te nadproża takie gotowe z gazobetonu można kupić na drzwi. Montujemy je dokładnie na środku. I tak jak widzicie opiera się to na tej ścianie. Tu wchodzi, a tutaj nadproże jakby łączy się z tym. Tu jest kolejne.
Czyli w ten sposób musicie zamontować. Tu nad drzwiami opiera się tu o tą i o tą ścianę. I z kolei te nadproże tak samo o tą i o tą się nadpiera. To są te ścianki działowe. Tak jak widzicie, bardzo prosty jest schemat budowy. I oczywiście docinacie sobie tutaj na górze. Jeżeli chodzi o montaż do ściany, to wbijacie sobie pręty, takie szóstki na przykład tą ścianę boczną. Tutaj jakby robicie takie korytka dwa, wbijacie w ścianę i dajecie klej. I co drugi gazobeton w ten sposób. Tam u Przemka na filmach możecie to zobaczyć, jak to się robi. I montujecie to do ścian, żeby mocno się Wam trzymało. I to będzie wszystko, jeżeli chodzi o wszystkie ściany i całość budynku.